Cześć wszystkim! Dzisiaj troszeczkę inny film niż wszystkie, które mogliście spotkać na moim kanale, ponieważ tym filmem zaczynamy serię mini poradników. Akurat ten odcinek poświęcę zdejmowaniu blokad z pralek, tak? Bo dużo osób przychodzi, kupuje pralkę, potem wraca, mówi, że pralka skacze po całym domu, ze względu na to, że nie usunęli blokad podtrzymujących bęben do pozycji transportowej. Przede wszystkim to trzeba dopowiedzieć, tak? Mamy tutaj różne marki, ponieważ te blokady mogą się troszeczkę różnić. Natomiast myślę, że te marki rozwieją już wszystkie wątpliwości na temat blokad w każdej innej marce również. Nie będzie z tym najmniejszego problemu, kiedy obejrzycie ten filmik. Mamy tutaj Gorenje, mamy tutaj Boscha, mamy tutaj Electroluxa i mamy tutaj LG. Od czego zacząć zdejmowanie blokad w pralce? Przede wszystkim powinniśmy skupić się na tym, aby wyjąć wszystko z bębna, ponieważ w bębnie mamy bardzo dużo informacji odnośnie pralki. Przede wszystkim mamy wąż dopływowy, który jest potrzebny do podłączenia i również mamy tutaj zaślepki, które umiejscowiamy po zdjęciu blokad, czyli w każdej pralce przed podłączeniem wyjąć te wszystkie papiery, nie zastanawiać się, do czego są te plastiki, które są tu umiejscowione. Są to zaślepki, które umiejscowi się w dziury po zdjęciu blokad. Następną czynnością, jaką należy sprawdzić, trzeba przechylić pralkę, bo nie wszystkie to mają również, i sprawdzić, czy w tym miejscu pod spodem, kiedy tutaj nie jest zabudowany spód, nie ma umiejscowionego styropianu, który podtrzymuje również bęben wyżej, aby nie był umiejscowiony na amortyzatorach. Kiedy zrobimy te dwie czynności, możemy przejść do tyłu pralki, gdzie są zamontowane blokady. Teraz odwróćmy te pralki. Dobrze, pralki mamy odwrócone. I teraz spójrzmy na kilka różnic i kilka tych podobieństw w blokadach umiejscowionych na pralkach. Firma Gorenje wyłamała się spod sztampu blokowania czterema, trzema śrubami na bębnie i zrobiła w tym i w tym miejscu dwa metalowe pręty, które po odkręceniu tutaj dwóch śrub i zdjęciu wyjmujemy tak długi pręt, który podtrzymuje nam bęben. Więc aby odblokować pralkę Gorenje, Należy odkręcić te dwie śruby, te dwie śruby i całe to z tymi prętami powyjmować. One mogą się czasami blokować, trzeba trochę pokręcić, żeby one się dobrze wyjęły. Następnie w dziurach pozostałych umieścić zaślepki. Kiedy to zrobimy, możemy podkręcić wąż dopływowy, podłączyć odpływ, odpowiednio ją wypoziomować, żeby ona nam się nie ruszała, bo podczas wirowania, żeby nam nie tańczyła tak zwanie. I spokojnie możemy prać. Jeśli chodzi o Boscha. Bosch standardowo umieszcza nam 4 śruby z takimi wielkimi plastikami, do których jest przymocowany wąż odpływowy. Najpierw odkręcamy śrubę, następnie łatwo, bo w Boschu łatwo wyjmuje się ten plastik, te wszystkie 4. Po wyjęciu tych plastików, po odkręceniu śrub, wyjęciu plastików umieszczamy zaślepki, które umieszczone są zawsze z dokumentami w bębnie pralki. Również możemy podłączyć wąż dopływowy, odpływowy, wypoziomować, pralka będzie nam spokojnie działać. W pralce Electrolux. Jeśli chodzi o blokady, mamy tutaj 4 śruby również w tych miejscach i one pod tymi śrubami jest taka czarna guma. Również musimy całość wyciągnąć, czyli po odkręceniu tej śruby wyciągamy na siłę, tu będzie dość ciężko to wychodzić i czasami może się zdarzyć tak, że tą gumę wyrwiemy od plastiku, który jest w środku. I wtedy ten plastik nam spadnie, więc warto odchylić i go wyjąć tutaj ze środka pralki, ponieważ spadnie na sam dół, tu dół jest odkryty. Więc na to warto zwrócić uwagę, będzie to czasami łatwo, czasami ciężko, ta guma razem z tym plastikiem musi wyjść, one są gdzieś tej wielkości, śruby są dłuższe, więc warto na to zwrócić uwagę. Kiedy już wyjmiemy oczywiście śruby, wyjmiemy te gumy razem z tymi plastikami, w otwór wkładamy zaślepki. Więc warto też zwrócić uwagę na to, że jeśli te zaślepki są dołączone, to żeby one tutaj weszły i nie sugerować się tym, że nam tą gumę jest bardzo ciężko wyjąć, więc prawdopodobnie ona nie powinna być wyjęta. Tu musi wejść zaślepka, więc tę gumę razem z tymi plastikami trzeba zdjąć. I potem oczywiście poziomujemy pralka do użytku. Jeśli chodzi o LG, bardzo podobnie, również 4 śruby, również z gumami, również odkręcamy śrubę, wyciągamy gumę i zaślepiamy zaślepkami dołączonymi do zestawu. Więc możemy zobaczyć, bardzo podobne w Samsungu również będzie bardzo podobna blokada jak w LG czy w Electroluxie. Jeśli chodzi o Beko, w tym momencie z Beko czy Samsung są na 3 śruby blokowane, jedna na środku, dwie po boku. Różnie z tymi modelami bywa. Trzeba sprawdzić dokładnie, ile mamy zaślepek dołączonych, tyle na pewno śrub jest wkręconych. I w ten sposób odblokowujemy pralki ładowane od frontu.
Pralki ładowane od góry będą troszeczkę inaczej, natomiast też pokażę ten filmik, zrobię filmik, jak je odblokować i też wszystko wytłumaczę, bo tam chyba mamy tylko dwa rodzaje, z tego co pamiętam, blokad przy pralkach ładowanych od góry. Z tą wiedzą spokojnie sobie poradzicie z odblokowaniem każdej pralki. Nie musicie dokupywać dodatkowej usługi w sklepie, która zazwyczaj kosztuje w granicach 50-100 zł za podłączenie i wypoziomowanie, gdzie jest to bardzo proste do zrobienia, tylko pamiętać o tych trzech prostych zasadach. Otwieramy bęben, wyjmujemy dokumenty z zaślepkami, patrzymy, ile jest tych zaślepek. Druga, odchylamy pralkę w ten sposób, czy w drugą stronę, w drugą stronę, w tą. O, w tą. Odchylamy, sprawdzamy, czy pod spodem nie jest umiejscowiony styropian, który podtrzymuje bęben. Jeśli jest, go usuwamy. I trzecia, patrzymy, ile jest zaślepek, tyle będzie na pewno śrub i odkręcamy śrubę i wyciągamy całość, czyli w tym przypadku tutaj gumę, w tym przypadku gumę z plastikiem, w tym przypadku sam plastik, tutaj długie metalowe pręty. Więc warto o tym pamiętać. I pralka jest odblokowana, gotowa do użytkowania. To jest przede wszystkim trzy podstawowe kroki i po tych trzech krokach każda pralka będzie odblokowana. Na koniec tego filmiku jeszcze bym Was zaprosił naprawdę do subskrybowania kanału, ponieważ umieszczę gdzieś w tym miejscu statystykę, jak wygląda w tym momencie. Oglądalność jest, natomiast zawsze to przeważa przez ludzi, którzy nie subskrybują kanału, a subskrypcja jednak Was nic nie kosztuje, a mi się bardzo przyda, więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, jeśli chcielibyście coś wiedzieć, zostawcie suba z dzwoneczkiem i zapraszam do kolejnych odcinków. Cześć!